Używanie maszyny to nie tylko szycie, ale także czyszczenie, oliwienie i generalnie dbanie o to, żeby ta maszyna nam dosyć długo służyła. To, co dzisiaj będę pokazywać, to tak naprawdę podstawy, jeżeli chodzi o to, jak o maszynę zadbać tak technicznie. Przede wszystkim nie bójcie się tego, że maszynę należy rozkręcić. Wprawdzie niektórzy mówią, że można jeździć samochodem, a kompletnie nie wiedzieć, co ma się pod maską, ale moim zdaniem nie można szyć na maszynie i nie wiedzieć, jak ona wygląda od środka. To, co będzie pokazywane, ma też zastosowanie do takich sytuacji, o jakich ostatnio pisała w mailu jedna z dziewczyn, że zaplątały jej się kompletnie nici w bębenku na dole. Jeżeli komuś zdarzy się coś takiego właśnie, że nitka się zaplącze, maszyna tak naprawdę przestaje szyć, to pierwszą rzecz, jaką robimy, to wyłączamy maszynę z prądu i sprawdzamy, czy uda nam się poruszyć kółkiem z boku. Jeżeli nie, to nie szarpiemy, to już na pewno, tylko niestety trzeba wyciąć cały ten kawałek. Czasami oznacza to stratę tego, co szyjemy, ale lepiej stracić szyty ciuch niż stracić maszynę. I później z tego bębenka trzeba to wszystko powoli wyczyścić, wyjąć, wyciągnąć. Więc to, co będzie pokazywane za chwilę, to jest również taki przewodnik po sytuacjach awaryjnych. Ale przede wszystkim będziemy pokazywać, co zrobić, kiedy chcemy po prostu maszynę wyczyścić i ją naoliwić. Zaczynamy od tego, że wyłączamy maszynę z prądu. I żeby nie było żadnych wątpliwości, moja maszyna ma wprawdzie przełącznik włącz-wyłącz, ale po prostu wyjmujemy kabel. Druga rzecz, żeby było nam wygodniej, zdejmujemy stopkę, wyjmujemy igłę. To jest maszyna przygotowana do tego, żeby ją rozkręcić. I teraz od razu wyjmujemy sobie wolne ramię i zaczynamy od tego, ja również wyjmuję płytkę zabezpieczającą bębenek. I tak naprawdę zaczynamy od tego, że odkręcamy metalową płytkę. Jeżeli chodzi o dostanie się tutaj, to czasami jest ciężko zrobić to zwykłym śrubokrętem. Singer dodaje takie cudo metalowe, które tak wygląda i służy właśnie do odkręcania trudno dostępnych śrubek. I właśnie tym odkręcamy sobie śrubki przytrzymujące płytkę. Jak widać, to jest taka wielkość. Nieporęczne to, niewygodne, ale mimo wszystko udaje się bez problemu odkręcić takie śrubki. Później znacznie szybciej jest to robić po prostu ręką. Odkładamy sobie gdzieś na boczek, żeby nam to nie uciekło. Odkręcamy drugą.
I gdzieś, gdzie widzimy, że niczego nie uszkodzimy, delikatnie podważając, przesuwamy i wyjmujemy. Nie mamy igły, nie mamy stopki. Czasami zdarza się, że trzeba również wyczyścić taką płytkę od spodu. W moim przypadku może minimalnie zaraz to zrobię, ale przede wszystkim musimy wyczyścić wszystko, co znajduje się tutaj. I teraz, gdyby się okazało, że to jest tak zwana sytuacja awaryjna, czyli mamy tutaj nawbijane nitki, które nam się zaplątały, to po prostu pojedynczo, nawet pensetą, te niteczki staramy się wyjąć. W moim przypadku to nie jest sytuacja awaryjna, po prostu chcę wyczyścić maszynę. Przy okazji pokażę jedną rzecz. Singer należy do tak zwanych maszyn samosmarujących. Przy czym pojęcie maszyna samosmarująca musimy tak troszeczkę wziąć w cudzysłów. To znaczy, że ja nie muszę bardzo często tej maszyny oliwić, ponieważ, spróbuję to pokazać, ona ma w sobie takie elementy, tutaj widzimy, które są nasączone specjalnym smarem do maszyn i powodują, że tak jakby maszyna rzeczywiście oliwi się sama. Ale musimy pamiętać, że tak się dzieje na krótko, ponieważ to i tak wysycha, więc co jakiś czas kropelka specjalnego smaru do maszyn na pewno się przyda. Ale my idziemy dalej do czyszczenia. Gdybym w tej chwili spojrzała na moją maszynę, to ona generalnie jest w miarę czysta, nie widzę tutaj niczego szczególnego. Jednak zaraz się okaże, że wcale tak nie jest. Musimy tą maszynę otworzyć od dołu. Jeżeli ktoś ma bębenek ustawiony w ten sposób, to na pewno już więcej niczego nie będzie odkręcał, bo jest w stanie wyczyścić maszynę właśnie mając tylko i wyłącznie dostęp od przodu do bębenka. W moim przypadku ja nadal nie mam dostępu do całego tego dołu i będę musiała go odkręcić. Uwaga, żeby to zrobić, pierwsze co robię, to opuszczam stopkę w dół, żeby ta moja od tyłu wajcha od stopki mi się za sekundę nie wyrwała. I biegnę po miękki ręcznik, żeby tą maszynę położyć.